Witam wszystkich, cześć i czołem. Z tej strony Daria z Cookpad, a to mój podcast kulinarny. Zapraszam. Kochani, tym odcinkiem chciałabym otworzyć serię Jadłostacja Świat, w której zabiorę Was w kulinarną podróż. Co drugi odcinek Jadłostacji będzie opowiadać o tradycyjnej kuchni, zwyczajach i street foodach innego kraju, tak abyśmy przynajmniej wirtualnie mogli razem kosztować nowych smaków. Nie wiem, czy wiecie, od lat mieszkam na Węgrzech. Dlatego moim logicznym wyborem naszej pierwszej stacji są Węgry właśnie. Witajcie w kraju gujaszu i langosza, ziemi kwitnącej papryki. Usiądźcie wygodnie, otwórzcie butelkę Tokaju i wybierzcie się ze mną w podróż do Królestwa Hunów. Trochę pomieszam kuchnię z historią Węgier, bo przecież bez historii nie ma kuchni. Węgierskie jedzenie jest odzwierciedleniem klimatu kontynentalnego Węgier, czyli mroźne zimy i gorące lata, całkiem jak w Polsce. A poza tym wiejskiej kuchni oraz wpływów sąsiednich krajów i mniejszości etnicznych. Na przykład podczas gdy Węgrzy od setek lat jedzą jakąś formę gulaszu, potrawy takie jak faszerowana papryka, sznycel i czulent stopniowo przenikały do kuchni węgierskiej dzięki wpływom osmańskim, austriackim i żydowskim. Kulinarnym szczytem średniowiecznych Węgier było piętnastowieczne panowanie renesansowego króla Maciasa, którego po polsku nazwalibyśmy Maciejem. Za pośrednictwem urodzonej w Neapolu żony Beatrice, Matias zatrudnił wykwalifikowanych zagranicznych kucharzy, którzy w Pałacu Królewskim urządzali szalone, wyszukane uczty, które w tamtym czasie mogły konkurować nawet z włoskimi. Podczas gdy okupacja Turcji Osmańskiej zakończyła niepodległość Węgier na prawie dwa stulecia, przyniosła także ważne innowacje kulinarne. Właśnie w tym czasie pojawiły się nadziewane warzywa, niektóre dania deserowe, no i kawa. Właśnie wtedy też Nowy Świat zaczął produkować fasole, dynie, kukurydzę, ziemniaki, pomidory i paprykę i po raz pierwszy dostarczać te produkty na Węgry. W rzeczywistości papryka zrewolucjonizowała węgierską żywność po tym, jak lokalni rolnicy zaczęli uprawiać wiele jej podgatunków, od słodkich po super pikantne.
A tymczasem delikatne francuskie techniki kulinarne zaczęły rozprzestrzeniać się w domach węgierskiej arystokracji, a później doszły do reszty kraju, ujarzmiając nieco surowe i pikantne węgierskie potrawy chłopskie. Na przykład zasmażka zastąpiła chleb jako zagęszczacz. Dało to bardziej wyrafinowany, ale wciąż wyraźny styl gotowania, który jest uważany za podstawę nowoczesnej węgierskiej kuchni. Biorąc pod uwagę niewielki rozmiar Węgier, różnice regionalne również są niewielkie. Jedynym wyjątkiem, gdzie różnice są wyraźnie zauważalne, jest Transylwania, czyli część dzisiejszej Rumunii, ale wciąż ze sporą mniejszością węgierską. Zamiast papryki pozostały tam zioła i przyprawy takie jak imbir, estragon, tymianek, rozmaryn, cząber letni czy jałowiec. Transylwania jest również znana ze swoich dań na bazie kukurydzy, takich jak polenta i z sera z mleka owczego. Obiad na Węgrzech zwykle zaczyna się od zupy. W przeciwieństwie do wielu krajów Europy Wschodniej, niewiele zup ma charakterystyczny kwaśny smak. Na szczycie hierarchii zup znajduje się aromatyczna húsleves, dosłownie zupa mięsna, zwykle przygotowywana z długo duszonej wołowiny lub drobiu. Żadne wesele nie jest kompletne bez tego dania. Codzienny wybór zupy jest zwykle zależny od pory roku. Może to być obfita zupa fasolowa z wędzoną golonką w zimie, która nazywa się jókai bableves, a lekka, słodka zupa owocowa w lecie. Przyznam szczerze, że te zupy owocowe to moje nemezis. W Polsce ich raczej nie jadamy, a ja jakoś nie mogę przywyknąć do zupy z czereśni czy z truskawek. W lecie bardzo często są podawane, nawet na pracowniczych stołówkach. Moja teściowa do dzisiaj nie rozumie, co jest ze mną nie tak, że nie jem ich ukochanej zupy z czereśni. Klimat Węgier sprzyja zarówno chłodnym, jak i ciepłym uprawom warzyw. Więc są tu zarówno marchewka, buraki, kalarepa, kapusta, kalafior, ale także pomidory, papryka, zielona fasola czy letnia dynia. Zamiast ograniczać je do gotowanych dodatków, jako danie główne często pojawiają się sezonowe gulasze warzywne zagęszczone kwaśną śmietaną. Nazywa się je főzelék. Zanim warzywa stały się dostępne przez cały rok, w zimnych miesiącach większość ludzi uzupełniała witaminy i węglowodany kiszoną kapustą czy ziemniakami. Na Węgrzech nie istnieje jako tako koncepcja sałatki jako dania. Zamiast tego do głównego dania, całkiem jak w Polsce, podaje się na boku na przykład gotowane warzywa, surówki z kapusty, ogórki, pomidory albo buraki. W zimie je się marynowane warzywa, savanyúság, ale ja osobiście preferuję polskie kwaszone ogórki czy kapustę. Tutaj się nie kisi, nie pozwala się kapuście na proces fermentacji, a jedynie używa się zalewy z octu.
Co ciekawe, w tej zalewie octowej marynuje się wiele różnych warzyw i owoców. Z tych bardziej egzotycznych, które tutaj wspomnę, to zielone pomidory i baby arbuzy, czyli takie małe arbuziki. Naprawdę małe arbuziki, jak pomidory. Mięso to podstawa węgierskiej żywności. Opcje obejmują drób, wołowinę oraz w mniejszym stopniu dziczyznę i ptactwo łowne. Ale najbardziej rozpowszechniona jest wieprzowina. Wieprzowina pojawia się w niezliczonych formach. Kiełbasa pieczona z papryką, podana z musztardą i kromką chleba, jest popularnym codziennym posiłkiem. Natomiast te lepsze restauracje serwują mangalice. To jest rasa świnki, bardzo urocza, o kręconych włosach. Znana jest z bogatego w smak marmurkowego mięsa. Dawniej smalec był głównym tłuszczem spożywczym, ale obecnie jest coraz bardziej wypierany przez oleje roślinne. Do dzisiaj frykasem spożywanym niemal co dzień jest salonna, czyli słonina. Ukraja się jej kawałki i je tak po prostu, zazwyczaj z chlebem. Przed zastosowaniem lodówek głównym źródłem białka w diecie ludzi było zakonserwowane mięso, które wciąż jest popularne. Salonna, którą przed chwilą wspominałam, czyli słonina, i kolbas, czyli kiełbasa, to dwa główne produkty, oba tradycyjnie wytwarzane podczas corocznego zimowego uboju świń. Téli salami premium, wędzone, fermentowane i starzone salami z ziołami, jest słusznie uważane za skarb narodowy. Co do uboju świń, to taka ciekawostka dla Was. Na Węgrzech organizowane są zbiorowe wycieczki na farmy, gdzie bierze się udział w uboju. To wszystko jest okraszone sporą ilością palinki. Palinka to jest węgierski rodzaj alkoholu z owoców. Robi się ognisko, spędza miło czas ze znajomymi, z kolegami z pracy czy z rodziną. No i oczywiście je się kiełbasę. Węgry to kraj śródlądowy. Nie oznacza to, że w dzisiejszych czasach nie można znaleźć przyzwoitego koktajlu z krewetek z grilla, ale ryby słodkowodne, takie jak karp, ponć, sum, harcza i rzadziej pstrąg, pistrang i sandacz, fogasz, są prawdopodobnie świeższe. Niestety dawno minęły czasy, kiedy jesiotry roiły się w Dunaju. I choć ryby nie są najmocniejszą stroną węgierskiego jedzenia, warto spróbować miejscowej zupy rybnej, bulionu rybackiego lub halaszle. Makaron od wieków był głównym składnikiem węgierskiego jedzenia. Ludzie jedli go w dni postu, nawet kilka razy w tygodniu. Pojawia się w wielu zupach, ale co ciekawsze, istnieje cała kategoria słodkich dań z makaronu. Na przykład zwykłe makaronowe kluski z mielonym makiem.
Nazywa się je mákos tészta, albo z mielonymi orzechami włoskimi, które nazywamy diós tészta. Madziarzy zwykle jedzą słodkie makarony jako drugie danie po obfitej zupie. Godne uwagi są również niezliczone dania deserowe, które powstały w Austro-Węgrzech i są nadal rozpowszechnione w krajach spadkobiercach. Przykłady obejmują Kaiserschmarrn, po węgiersku powiedzielibyśmy császármorzsa, czyli gigantyczny naleśnik poszarpany na kawałki. Knedle ziemniaczane nadziewane dżemem, zazwyczaj śliwkowym, nazywane przez Węgrów szilvás gombóc, albo pudding z makiem, mákos guba, czy słodkie bułeczki drożdżowe, aranygaluska. Podobnie jak w przypadku słodkich makaronów, podaje się je na ciepło i zazwyczaj zajada się nimi zamiast dania głównego. Najpopularniejszym deserem na Węgrzech jest palacsinta, czyli odpowiednik polskiego naleśnika. Podawany jest zazwyczaj z dżemem owocowym, z turo, czyli z twarogiem, albo z cukrem cynamonowym. Węgierskie sery nie do końca podbijają świat, po części dlatego, że w kraju jest mało dostępnych pastwisk, na których można by wypasać krowy. Konsumpcja mleka na Węgrzech jest również jednym z najniższych w Unii Europejskiej. Najbardziej popularny ser to Trappista Sajt, no, zwykły biały albo żółtawy ser, dla mnie odrobinę bez smaku. Nie ma natomiast serów wędzonych, jednak w sklepach da się dostać słowacką parenicę. Ale za to śmietana, czyli tejföl, pojawia się w wielu daniach. Z nutą cierpkości nadaje potrawom przyjemnego kopa i kremowej konsystencji. Popularny jest również wspomniany turo, czyli twaróg. Turo pojawia się w wielu, węg- wielu węgierskich klasykach. Na słono, na słodko, na pikantno, a także w kultowym węgierskim batonie Turo Rudi, który jest prze, przepyszny. Historycznie Węgry były raczej krajem winnym niż piwnym, a Tokaj na północnym wschodzie był najlepszym regionem winiarskim. Komunizm nie sprzyjał reputacji węgierskich win, ale dziś nowe pokolenie ambitnych winiarzy zobowiązało się ponownie umieścić kraj na radarze enofilii. Teraz chciałabym Wam opowiedzieć trochę więcej o potrawach, które możecie spotkać w kraju papryki. I tutaj tylko zaznaczę, zanim pojawią się komentarze, że pewne dania nie są węgierskie. Proszę pamiętać, że regionalne potrawy wpływają na siebie nawzajem we wszystkich częściach świata. Na przykład gulasz stał się takim samym standardem w Austrii jak sznycel wiedeński na Węgrzech.
Cała kuchnia europejska to piękna wymiana kulturalna poprzez jedzenie. W Budapeszcie można się dobrze najeść w porządnych restauracjach, ale także w étkezdes, które są tanimi, prostymi jadłodajniami tylko na obiad. Coś w stylu naszego baru mlecznego. Ja osobiście zawsze polecam moim przyjaciołom, gdy mnie odwiedzają, by poszli na obiad do rzeźnika. Na Węgrzech jest to normą, że u niektórych rzeźników da się zjeść świeże, proste dania mięsne. Najpopularniejsza jest kiełbasa, kaszanka i boczek, ale na menu zazwyczaj znajduje się też schabowy, kotlety z kurczaka czy kawałki wieprzowiny. Mięcho serwują głównie z chlebem. Można wybrać ketchup lub musztardę laną prosto na plastikowy talerz. Do tego na wagę oferowane są kwaszona kapusta, ogórki, papryka, małe arbuzy, dynie i wiele innych. Na śniadanie zazwyczaj zjada się coś szybkiego, tak jak na przykład we Francji, Włoszech czy Skandynawii Węgrzy uwielbiają wypieki. Csokis csiga, czyli kakaowy ślimak, túrós bátyú, kieszonka z ciasta nadziewana twarogiem, to najpopularniejsze poranne słodkości. Na obiad można się wybrać do rzeźnika, jak już wspominałam, na kolbas, czyli kiełbasę, lub hurka, czyli kaszankę, ale polecam Wam spróbować oryginalny węgierski street food, czyli langosz. Wielu Węgrów kojarzy ten dysk ze smażonego w głębokim tłuszczu ciasta chlebowego z letnimi wakacjami spędzonymi nad Balatonem. Ale na szczęście langosz jest dostępny przez cały rok. W najlepiej wykonanym placku chrupiąca złocista skórka przechodzi w miękkie i parujące wnętrze. Ciekawostka. Historycznie langosz był produktem ubocznym domowego pieczenia chleba. Aby uzyskać najbardziej niezapomniane wrażenia, spróbujcie klasycznego langosza, który jest natarty czosnkiem, posmarowany kwaśną śmietaną i posypany tartym serem. Kolejnym jednym z najpopularniejszych dań jest zupa mięsna, czyli húsleves, um, a bardziej specyficznie marha húsleves, czyli zupa z wołowiny. I jest to znak rozpoznawczy niedzielnych rodzinnych obiadów na całych Węgrzech. Zwykle podawana z dużej wazy do zupy na cały stół, czyli całkiem jak nasz rosół. Parujący, pachnący bulion zawiera kawałki delikatnej wołowiny, warzywa korzeniowe i makaron. Często łączy się go ze szpikiem kostnym i podaje z grzanką z boku. No i oczywiście, jak już jesteście na Węgrzech, to trzeba spróbować gulyás leves, czyli zupę gulaszową. Niegdyś pożywienie pasterzy. Składa się z bulionu z papryką, obficie obłożonego kostkami delikatnej wołowiny, ziemniakami i szarpanymi kluseczkami makaronowymi.
Zupa gulaszowa jest w rzeczywistości dziewiętnastowieczną pochodnią gulaszu, zrobioną z większej ilości płynów i z dodatkiem warzyw. Myląco, na Węgrzech ludzie nazywają tę zupę gulaszem, podczas gdy oryginalny gulasz znany jest jako pörkölt. Standardowo na stole stawia się słoiczek z pastą super pikantnej papryki, nazywaną erős paprika, aby każdy mógł sobie dostosować poziom ostrości. Co jest warte wspomnienia, to sposób, w jaki przygotowuje się gulyás leves. A przygotowuje się ją w bograczu. Tak, bogracz to na Węgrzech nie jest danie. To kociołek, w którym przygotowuje się zupę nad żywym ogniem. Prawdopodobnie po prostu pokićkaliśmy coś w procesie nazewnictwa i tak zupa podobna do gujaszu w Polsce została nazwana mianem kociołka, w którym tradycyjnie się ją przygotowuje. Bardzo, bardzo popularnym daniem jest też főzelék, czyli taki kremowy gulasz z najróżniejszych warzyw, zabielony śmietaną i zagęszczony mąką. Można go podawać z mięsem, z chlebem, z makaronem, z jajkiem, z grochem, z soczewicą. Właściwie to limitem jest tylko wyobraźnia. Nie jestem wielkim fanem, więc nie będę się tutaj w ten temat zagłębiać. Moja córka go uwielbia, jest to bardzo popularne danie na szkolnych stołówkach. Wiadomo, że warzywa są dobierane sezonowo. Jedną z najpowszechniejszych opcji jest főzelék z białej letniej dyni z dużą ilością koperku i mielonym. Oczywiście kolejną pozycją obowiązkową na węgierskim menu jest leczo, które podaje się tutaj prawie zawsze z cukinią. Poza tym mamy faszerowaną paprykę, gołąbki, ale te robione są tutaj z kwaszonej głowy kapusty. Poza tym najróżniejsze zapiekanki z ziemniaków, z kapusty, mięsa czy kiełbasy, wątróbki, sosy z ziemniakami, paprykarze. Te dania określa się paprykarzami ze względu na sos paprykowy. Może to być paprykarz csirke, paprykarz z kurczaka, paprykarz harcza, paprykarz z suma, gomba paprykarz, paprykarz z grzybów, z pieczarek, a podaje się ten sos z makaronem albo z ziemniakami. Je się też dużo ryżu z najróżniejszymi sosami, bardzo dużo panierowanych produktów. Panierowane są mięsa, warzywa i sery, dużo opcji a la łazanki, makaron z kapustą, makaron z kiełbasą albo ze skwarkami, makaron z twarogiem i ze słoniną, makaron z ziemniakami albo te słodkie makarony, o których wspominałam wcześniej. Co ciekawe, mizerię też się je, ale tylko na słodko i z dodatkiem papryki. Na deser warto spróbować túrógombóc, czyli kuleczki z twarogu obtoczone w zezłoconej bułce tartej, oblewane słodką śmietaną.
Bardzo popularny jest też chleb w mleku z makiem. Bardzo prosty deser, bardzo pyszny. A najpopularniejsze są palacsinta, czyli naleśniki, o których już wcześniej wspominałam, i rétes, czyli strudel. Podsumowując, węgierska kuchnia moim zdaniem nie różni się bardzo od polskiej. Na pewno nie jest dla nas jakoś bardzo egzotyczna. Chociaż nasza rodzima wydaje mi się o wiele bardziej bogata, kolorowa i różnorodna. Osobiście tęsknię za wyborem ryb i świeżych sałatek i surówek. Polskie desery są dla mnie niezrównane. Nie ma to jak szarlotka z polskich jabłek czy polski sernik. W węgierskiej kuchni cenię sobie prostotę i funkcjonalność. Zazwyczaj przy gotowaniu węgierskich potraw nie spędza się w kuchni połowy dnia albo dwóch dni w przypadku gotowania <laughs> tradycyjnego śląskiego łobiodu. Wiele dań to dania jednogarnkowe, a jedno gotowanie zazwyczaj wystarcza rodzinie na dwa trzy dni. Myślę, że pomysłów na weekendowe menu w Budapeszcie Wam wystarczy. Dajcie znać, jakie smaki Wam kojarzą się z Węgrami. Może kiedyś tu byliście, macie swoje ulubione, wypróbowane dania. Dziękuję za wycieczkę, było mi bardzo miło oprowadzać Was po węgierskiej kuchni. Słyszymy się niebawem. Cześć!